Proszę bardzo, chodź panie kochanie. Kochany. Proszę bardzo, złe parkowanie. Panie kochany, pan w tym momencie, panie kochany, pan jest kierowcą, pan jest kierowcą tego pojazdu?
Co tu się dzieje? Co wy tu odprawiacie? Proszę, proszę nie utrudniać. Co tu się dzieje?
Czy pan jest
Powiedzcie mi.
E, proszę pana, ja chciałem powiedzieć, że ten pan po mojej prawej nagrywa mnie bez mojego zezwolenia.
kierowcą, czy pan jest kierowcą tego pojazdu?
Mogę nagrywać.
Os osoby z Weasel Newsa
Weasel News, Weasel News, wiadomości.
Weasel, Weasel News ma prawo.
zapraszam do środka. Osoby z Weasel Newsa zapraszam do środka. W tym momencie.
Z jakiego powodu?
Na jakiej podstawie?
Słucham?
Na jakiej podstawie?
Z jakiego powodu?
Na jakiej podstawie?
My jesteśmy, kolega jest, pan jest w pracy, to D H S, y, czego?
Z tej strony D H S. D H S? Ciekawe, governmentu. Komu mam pokazać informację?
No, governmentu, ale to jest Weasel News, a nie government.
Tak, tak. A przypomnę tobie, że co, co D H S robi, kolego?
O, przyjechał kij w dupie.
Sympatyczny? Więc proszę już mi się tu nie wypowiadać i w tym momencie oddelegować stąd.
No, to nie, to zapraszam ze mną w trybie natychmiastowym. Proszę bardzo, zostaje pan w tym momencie ukarany za złe parkowanie.
Nie.
To, że pan jest z D H S-u, z governmentu, to nie znaczy się, że pan może wszystko.
Tak. Proszę, proszę się nie wypowiadać w tym momencie.
E, tutaj pan, pan tutaj nagrywa w tym momencie, w tym momencie.
Proszę oddelegować, jeśli pan nie jest z Weasel Newsa. Osoby z Weasel Newsa zapraszam do środka. W tym momencie.
Nie, nie, nie. Pan tutaj zostanie, pan nagrywa całą sytuację.
A tym to... Dobrze. No to zakuwam. No.
Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie?
Jose, weź go zakuj pana.
Na jakiej podstawie?
Na jakiej podstawie? Przeszkadzanie.
Zakuwam pana lewa, prawa.
Mhm.
Bijemy go?
E, Pana pod pachę.
Nadużycie, nadużycie uprawnień w tym momencie.
Ja nie mogę.
Dla pana informacji moje Google V R udokumentowały całą sytuację.
Spoko, ja też mam gogle
Jedziemy, dobra,
Moje, moja
V R, ja, te, ja też mam bodycama odpalonego, więc wszystko jest nagrane.
jedziemy. Pewnie, jedziemy, zapraszam.
Pozdrawiam serdecznie. Jasne.
To, że wy jesteście z governmentu i wam ktoś zwrócił uwagę, że krzywo, źle parkujecie.
Dobrze, proszę pana, otworzę tutaj
Nie, kolego, wiesz
No.
drzwi.
co? Ja ci przypomnę, od czego działa D
E, Pana pod pachę.
Garnos, to ty jesteś, czy nie?
H S. A, a takie sytuacje jak teraz, taka sytuacja nie powinna
Ale nie interesuje mnie to, jaka sytuacja.
Wsadzam pana bezpiecznie do
mieć miejsca.
Jaka sytuacja?
samochodu, zapinam pas
Kurwa, to nie ty jesteś tym
Jaka?
Jaka sytuacja?
Newsem.
bezpieczeństwa i zamykam
No
Yy, osoba z
drzwi.
jaka?
Weasel Newsa nie słuchająca się osob, osób z wyżej,
Ja myślałem, że to ty się tak dopierdalasz, że to ma co?
Wy...
Nie, to Tomasz sam się dopiero tam.
gdzie